Jean spod Notre Dame, choć sam nie miał szans u dam, lecz tak śpiewał nam. Czyś na wozie, czy pod wozem, na równinie, czy wśród wzgórz.
Róż.
I teraz próbujemy. 3, 4, bo bez miłości. 3, 4.
Jeśli nie ma róż.
Jeszcze raz. 3, 4. Bo bez miłości ani rusz.
Miłości nie ani róż.
I to tak będzie po każdej zwrotce. Jeszcze raz musimy spróbować. 3, 4.
Miłości ani róż.
No i właściwie możemy już występować. Proszę Państwa, widzicie, jakie to łatwe śpiewanie.
Tak.
Tę piosenkę śpiewał Jean, żebrak Jean spod Notre Dame, choć sam nie miał szans u dam, lecz tak śpiewał nam. Czyś na wozie, czy pod wozem, na równinie, czy wśród wzgórz.
Bez miłości ani róż.
Pięknie. W banku miał solidny wkład, mógłby kupić cały świat. Za dwóch pił i za dwóch jadł, lecz na koniec padł. Bo choć idąc życia drogą, stąpasz pośród płatków róż.
Bez miłości ani róż.
Kto światowe życie wiódł, trzymał się najnowszych mód, roku spędzał pół ubód, lecz na koniec schudł. Bo choć idąc życia drogą, stąpasz pośród płatków róż.
Bez miłości ani róż.
Coraz lepiej. Test nie jeden przeszedł gang, gotów z każdym grać wabank, choć nie jeden rozpruł bank, w końcu odniósł szank. Bo gdy w życiu brak miłości, nie pomoże w ręku nóż.
Bez miłości ani róż.
Pamiętajcie póki czas, na nic szmal i słaby blask, jeśli już na dobre w nas ogień w sercach zgasł. Kto zapomni o miłości, jakby go nie było już.
Bez miłości ani róż.
Pięknie. Tę piosenkę śpiewał Jean, teraz każdy z was ją zna, więc kochajcie tak jak ja cały świat.